Uważam, że jedynie pan Nawrocki to jest szansa dla Polski. Jeżeli miałby przegrać, to by Polska przestała istnieć.
Co pan sądzi o tym, że Sławomir Mentzen kopiuje go?
No to jest bzdura, to jest nieprawda. Nie zgadzam się z tym. Można by powiedzieć, że odwrotnie.
Ale jeżeli by się tak zdarzyło, to ja nie mam problemu głosować. Jeżeli bym miał głosować na, wie pan kogo, nie chcę wymieniać tego nazwiska, bo...
Pan Bonżura?
Nie wiem, no nie, musiałbym zęby zaraz myć, wie pan, no.
Szczerze mówiąc, no widzę trochę otumanionych, trochę starszych ludzi. Nie widzę młodzieży, która, nie wiem, z entuzjazmem słucha i potwierdza gdzieś tam swoimi rozpalonymi minami, tylko no trochę taka, powiedziałbym, geriatria. <laughs> Moje poglądy są no, proeuropejskie przede wszystkim, tak?
Jeszcze raz, proszę pani.
Czyli ubeckie.
Jak jeszcze? Bo nie słychać.
Ubeckie.
Ubeckie? Jak się przejawia?
Daj mi pan święty, nie chcę z panem rozmawiać.
Ale pani jest bardzo odważna, więc śmiało.
Odważna jestem.
I Jakubiaka cenię i Mentzena i tego, który by nie był, ale wszyscy przerzucimy siły na tego, co przejdzie. No nie ma innych opcji.
Nawet nie ty, okej. Szukamy no, jakichkolwiek młodych ludzi.
Bym powiedział jeden komentarz, super partia, ale nie będę używał niecenzuralnych słów.
Jest dość zabawny ten pan. Zamiast się skupić na tych politycznych stronach, raczej woli robić pompki i podciągać się, co jest całkiem, całkiem zabawne, bo raczej powinniśmy skupiać się na tym, co ma do zaoferowania, jeśli chodzi o poglądy polityczne, a nie to, ile może wycisnąć na ławie.
Mikrofon to do wykorzystania później na internecie?
Mikrofon do wykorzystania?
Pani też do zdjęcia chcą?
No bo nie wiem.
Można pytanie krótkie?
Już była konferencja, myśmy mówili już, że była konferencja, tak.
Przy drugiej